Wyszków, salon fryzjerski Szkrab, Kasia Bryk. Zaczynamy flesz tygodnia. W zdrowym ciele zdrowy duch. To cytat, który jest z pewnością dobrze znany słuchaczom środowego wykładu Zdrowie w zasięgu ogrodu i łąki.
Witaminy czy pierwiastki bezpośrednio z przyrody. One są w otoczeniu innych związków i wtedy nasz organizm traktuje bardzo przyjaźnie takie artykuły spożywcze, nie takie syntetyczne, że jest powiedzmy jakaś witamina wyodrębniona, tylko po prostu w kontekście innych i przede wszystkim w idealnej proporcji, którą Pan Bóg stworzył.
22 lutego w sali konferencyjnej Urzędu Miejskiego odbyło się uroczyste rozstrzygnięcie konkursu plastycznego. Tematem konkursu było hasło Twoja wiedza i czujka czadu w domu, tlenek węgla nic złego nie zrobi nikomu. W poszczególnych kategoriach wyłoniono następujących laureatów. Pierwsza kategoria. Pierwsze miejsce Kinga Janus. Drugie miejsce Konrad Knochowski. Trzecie miejsce Michał Dawidczyk. Druga kategoria. Pierwsze miejsce Julia Kulesza. Drugie miejsce Kinga Abramczyk. Trzecie miejsce Adrian Wieński. W czwartej kategorii zwyciężyli. Pierwsze miejsce Wiktoria Sandra Podbielska, drugie miejsce Paulina Chojnacka, trzecie miejsce Michał Nieszczery. Gratulujemy. Jezus z Nazaretu, historia czy fikcja? To temat konferencji, która miała miejsce w piątek w Bibliotece Publicznej w Wyszkowie. 22 i 23 lutego gabinet Jasumi Epil z okazji swoich pierwszych urodzin przygotował dla klientów szereg atrakcji. Goście gabinetu mogli tego dnia skorzystać m.in. z bezpłatnych konsultacji kosmetycznych, porad dietetyka oraz wziąć udział w pokazie zabiegów luksusowych. 23 lutego w Zespole Szkół nr 2 harcerze zorganizowali kurs ratownictwa.
Co się dzisiaj działo?
Dzisiaj przez cały dzień były symulacje, podczas których kursanci starali się utrwalić swoją wiedzę, którą zdobyli podczas dwóch weekendów kursu. To jest wędrowniczy kurs pierwszej pomocy, który jest organizowany przez Harcerską Szkołę Ratownictwa, natomiast tutaj na Wyszkowie organizujemy go my, czyli Harcerski Klub Ratowniczy Wyszków. Teraz, jak tam widać, szykujemy się do większej symulacji, która jakby ma pokazać kursantom taką bardziej stresową sytuację, ponieważ te poprzednie symulacje były to takie symulacje 1 na 1, natomiast tutaj będzie to taki dość realny wypadek drogowy.
Na czym polega ta sytuacja?
Więc tutaj sytuacja polega na tym, że jechał sobie samochód z instruktorami, którzy mają prowadzić jutro kurs ratowniczy w Serocku i tutaj chodnikiem szli sobie harcerze. Niestety samochód wpadł w poślizg ze względu na to, że wyszedł mu przed maskę jakiś osobnik, który jest najprawdopodobniej pijany i samochód wpadł w grupkę harcerzy, będą dwie osoby potrącone, cztery osoby w samochodzie plus jedna osoba właśnie ta, która spowodowała jakby wypadek, wychodząc na ulicę.
24 lutego ksiądz proboszcz Waldemar Krzywiński odprawił swoją ostatnią mszę, na której pożegnał się ze swoimi parafianami.
20 lutego w Gimnazjum nr 2 w Wyszkowie odbyła się pierwsza gminna gimnazjada polonistyczna. 23 lutego w klubie Mozi odbył się koncert VNM-a.
Telefon dzwoni non stop. MySpace non stop. Kocham fanów ambitny, tylko robię dla was, dla hejterów mam jedynie uśmiech, dwukropek radian. Tysiące ludzi widzą tylko w mediach mnie i wielu z nich chciałoby wiedzieć.
Siemanko, z tej strony V, pozdrawiam wszystkich słuchaczy z Wyszkowa.
Wiedzieliby, gdyby byli skąd jestem. Spojrzenia ludzi nieraz męczą mnie i bywa, że czuję się nieswojo w tym mieście, ale i tak nie żałuję. Ty wiesz dlaczego? Magister cena, teraz mam absolutorium, a jedynie piszę, kiedy daję w pokoju podium. Chyba nie stanę na tej szkoły podium, ale co mi po niej, skoro zostawiam te zwroty podium. Tak, i tak mam pracę po niej, chodzę tam 2 lata, do niej piszę rapy po niej, aż mnie palą stroni. Jestem wyczerpany, nie zmęczony, ale piję ostro, bo co?
18 lutego Premier Sport otworzył nowy ośrodek Akademii Młodego Piłkarza Golf w Starym Bosewie. Nasza biegaczka Wachreścionko zdeklasowała wszystkie przeciwniczki w biegu przełajowym na 7 km w 4 pory roku, który miał miejsce w Białołęce. Sobotni wieczór już po raz kolejny należał do fanów siatkówki. 23 lutego KS Kamper Wyszków został pokonany przez UMKS Kęczanin Kęty 1-3. Niedziela należała do fanów rowerów. 24 lutego klub Raz Dwa Fitness zorganizował maraton Indoor Cycling. Już 3 marca odbędzie się wielka gala boksu WSB. Bilety na wydarzenie można zakupić w fitness klubie Gym for You przy ulicy Pułtuskiej oraz w biurze podróży M&M Travel w Galerii Wyszków. Jest dzisiaj z nami pani Aneta Pękul, właścicielka salonu fryzjerskiego Szkrab. Do kogo adresowana jest pani oferta?
Do najmłodszych. Znajduje się w niej przede wszystkim strzyżenie oraz fantazyjne fryzury, czyli tak naprawdę wszystko to, co znajduje się w ofercie dla dorosłych. Ktoś mógłby spytać, czemu zatem jest to salon dla najmłodszych. Moim zamysłem było stworzenie miejsca przyjaznego dzieciom, w którym będą czuły się komfortowo i bezpiecznie. Dlatego też powstaje Szkrab, salon fryzjerski, w którym dzieci spotkają się z przyjaciółmi z podwodnego świata. Wyruszą na bajkową wycieczkę z telewizorkiem Krabem. A na wejściu powita wszystkich klientów ciocia Aneta, która wprowadzi ich w magiczne miejsce, w którym strzyżenie będzie jedną z miłych atrakcji.
Kiedy zatem wielkie otwarcie?
Otwarcie już 2 marca i zapraszam serdecznie wszystkich najmłodszych klientów.
Tego dnia zapraszamy na bezpłatne usługi. Ciocia Aneta serdecznie zaprasza wszystkie dzieci. I do zobaczenia za tydzień.